Dearest Miquella, you must abide alone a while. Welcome, honored guest, to the birthplace of our dynasty.
Spróbujmy nie stracić życia w pierwszej fazie. No dobra, to już się nie udało. Aj, tuż daleko rzucił.
A i ten trzeci atak czasami tak wchodzi, czasami nie. Dobra. Dobra, zaczynamy walkę. No, dosięgnął mnie. Teraz się leczymy. Unik. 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 Aj, troszeczkę za wcześnie. No i teraz tak, sytuacja jest trudna, no nie powiem. Raczej to się nie uda.
I can see it.
Siedzi.
Clear as day.
<laughs> Dobra, świetnie.
Of our dynasty. Mohg will.
Dobra, to są moje statystyki. Tego bossa zrobiłem na 124 poziomie. Ogólnie tutaj jest jedna taka ważna uwaga. Najlepiej jest na tego bossa stosować taki ten niesamowity eliksir, jak sobie zmieszamy. I tutaj chodzi o to, żeby oczyszczającą kryształową łzę sobie wrzucić. I ja wam tutaj za chwilkę pokażę właśnie, w jaki sposób to zdobyć. Musimy pokonać Eleonorę, którą znajdziemy w drugim kościele Mariki. Najlepiej jest się tam dostać z utraconej łaski skrzyżowanie na trakcie Altus i wtedy sobie tutaj przebiec do tego kościoła. Jak już mamy przygotowany niesamowity eliksir, musimy pamiętać tylko, żeby użyć go po tym, jak zostanie nałożony na nas trzeci ładunek klątwy Pana Krwi. Potem przez pewien czas będziemy odporni na działanie tej klątwy i podczas przejścia między pierwszą a drugą fazą na bossie, wtedy kiedy on tak jakby próbuje detonować na nas te ładunki, zobaczycie, że nic nie będzie się działo. Oprócz jakichś tam pomniejszych obrażeń, które otrzymujemy. Ale jeżeli dotarliście do tej fazy przed posiadaniem i aktywowaniem tego eliksiru, to tak naprawdę za każdym razem, jak dostawaliśmy obrażenia od ładunku, trzeba było się leczyć, żeby przeżyć. Także to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam pomogłem.